Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca w serii Moto Info, czyli krótkich i mam nadzieję, że ciekawych poradach, jak i informacjach ze świata motoryzacji. Ja powiem Wam jedno, w ostatnim tygodniu działo się dosyć dużo. Będzie o pewnym apelu, który mam do Was. Tak, do Was, drodzy politycy, bo wiem, że też mnie oglądacie i mam nadzieję, że w końcu naprawdę dociskam Was mocno, że sprawicie nam prezent na święta, nam jako obywatelom. Kolejny temat dotyczy grupy Volkswagena i jej bardzo dużych problemów. Kolejny temat, Ford mówi papa Polsce. No i co się dzieje z głosem Google'a? Jeszcze chyba ze dwa tematy oprócz tego wszystkiego będą. Dobra, nie przedłużając, przechodzimy do pierwszego z nich. No właśnie, ostatnio poseł, były minister, pan Antoni Macierewicz chyba ma mały problem, bo okazało się, że wychodząc z wywiadu dla jednej rozgłośni radiowych, wsiadł do samochodu, co prawda w oświadczeniu majątkowym ma Passata, ale wsiadł do nowej Corolli, mniejsza z tym, z telefonem przy uchu odjechał, następnie wyprzedzał na przejściu dla pieszych, następnie jechał buspasem, jeszcze tam parę innych wykroczeń spowodował, no i nie został zatrzymany przez policję, tylko tak zwane obywatelskie fotografie trafiły do policji, no i okazało się, że tam tych mandatów można zebrać na ponad 27 punktów karnych i ponad 3000 zł. Co za tym idzie, z automatu grozi mu utrata prawa jazdy. Znaczy groziłaby mu, bo jak dobrze wiemy, posłowie mają immunitet. I za każdym razem, gdy dzieje się tego typu sytuacja, bez względu kto jest u władzy, mnie to nie interesuje, PiS, Platforma, Lewica, Konfederacja, ktokolwiek. Ten, kto rządzi i robi to dobrze, to ja pochwalę. Jeżeli coś robi źle, to ja to powiem, że coś mi się w kwestiach motoryzacyjnych nie podoba. Ten kanał jest apolityczny. Ale apeluję jeszcze raz, bo spora część polityków idzie do Sejmu, Senatu, żeby mieć władzę, ale przede wszystkim też immunitet. Tylko po co jest ten immunitet w kwestiach łamania przepisów drogowych? Bo co, w danym momencie poseł jedzie, bo akurat musi się spotkać ze swoim elektoratem i musi łamać przepisy, bo ma dzisiaj spotkanie z elektoratem? Umówmy się szczerze, większość posłów ze swoim elektoratem to się spotyka na 3 miesiące przed końcem kadencji, licząc, że o sobie przypomną i uda im się zdobyć następny mandat. Jeszcze raz do Was, politycy, apeluję. Rozumiem, w różnych innych pozostałych kwestiach ten immunitet może być znaczący, ale w kwestii łamania przepisów drogowych zrobilibyście nam najlepszy prezent, jeżeli ten immunitet byłby z automatu zniesiony. Bo ja wiem, że teraz coś powie, no tak, Waldek, ale dobra, tematem zainteresuje się policja, no i później trafi to na Sejm, będzie głosowanie, czy komuś odebrać immunitet, czy nie. No tak, ale zależy, kto jest u władzy w danym momencie i jak mocne są te działania, bo bardzo często ta kwestia jest rozmywana i w zależności kto ma większość, kto mniejszość w danym momencie, jednemu się uda, drugi będzie miał pecha. Jeszcze raz apeluję, w tej kwestii zdejmijcie immunitet i to będzie najlepsza kampania społeczna, jakąkolwiek mogliście kiedykolwiek dać nam jako obywatelom.
Zrozumieliście? Dziękuję serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że wejdzie to w życie. No to moment jeszcze dla partnera tego odcinka, porównywarki ubezpieczeniowej mubi, czyli strony, gdzie możesz sobie znaleźć najtańsze ubezpieczenie komunikacyjne, które będzie Cię interesowało, czy po prostu najbardziej wypasiony pakiet, ale w jak najlepszej cenie. Przechodząc sobie w link, który masz w opisie tego filmu, otrzymasz zwrot w wysokości 100 zł po zakupie takiego ubezpieczenia i są to realne pieniądze, które trafiają na Twoje konto. Również możesz dzięki późniejszym poleceniom, bo dostaniesz link referencyjny, zarabiać. Jeżeli tam wujkowi, cioci, mamie podeślesz ten link, to za każdą polecajkę również będzie grosz do Ciebie trafiał i do 2000 zł możesz w ten sposób zarabiać. Wszystko masz w opisie, w linku pod tym filmem dokładnie wyjaśnione. A ja przechodzę do drugiego tematu. No to co takiego złego dzieje się w grupie Volkswagena? No cyferki tutaj w tym wszystkim nie kłamią. Zapewne już nieraz w ostatnich dniach widzieliście w mediach, że Volkswagen jako koncern cały zamyka jedną, drugą czy trzecią fabrykę. Oczywiście Chińczycy już się uśmiechają, myśląc o tych fabrykach, bo chętnie sobie te fabryki przywłaszczą, żeby ominąć cła, które obecnie są nakładane na elektryczne samochody chińskie, ale w grupie Volkswagena widać to na cyferkach bardzo mocno. Opublikowali ostatnio raport za trzeci kwartał 2024, no i rok do roku no nie jest dobrze. Spadek przychodów jest o 64%. Owszem, to nie jest tak, że spółka jest na minusie, bo nadal 1 700 000 euro jest do przodu. Nie zmienia to faktu, że ten trend jest dosyć brutalny w ostatnim czasie. Co na to może się składać? Obecnie jest w grupie Volkswagena wyliczone, że spadek realny, globalny zainteresowania autami elektrycznymi jest minus 10%. Tu chodzi o ten trzeci kwartał. W poprzednich kwartałach było to jeszcze więcej i ten trend będzie się zapewne mocniej pogłębiał. Kolejna sprawa, minus 15% spadek zainteresowania sprzedażą aut w Chinach. I to będzie jeszcze bardziej się pogłębiało, bo Chińczycy to taki naród, który w takich trudnych sytuacjach, kiedy Europa nakłada na nich duże cła, żeby nie mogli eksportować swoich samochodów, będzie jeszcze bardziej ich mobilizowało do tego, żeby jeszcze chętniej kupować swoje własne samochody. I kolejna sprawa, marża spadła. Do tej pory marża realna wynosiła na poziomie 7%. W tym momencie w globalnym ujęciu spadła do 3,6%. No i właśnie, idąc dalej za ciosem, tutaj cały czas ten temat batalii chińskiej. Oczywiście Kanada, jak i Ameryka nałożyły cła w wysokości 100% na samochody importowane z Chin. Europa tutaj dosyć mocno temu się opierała, no ale finalnie mamy cła od 20 do łącznie 45,5%, wliczając to cło bazowe w zależności od tego, który to był koncern i jak chciał współpracować. Polska zagłosowała na tak, czyli żeby wkładać te cła. Niemcy zagłosowały na nie, czyli możliwe, że będą mimo wszystko lekko oszczędzone, bo Chińczycy wyraźnie zapowiedzieli, te kraje, które były za wprowadzeniem tych ceł, my w tych krajach inwestować nie będziemy. Ale czy cokolwiek to zmienia dla grupy Volkswagena?
Patrząc zarówno na zainwestowane pieniądze w samochody elektryczne, jak i to, że w Niemczech, odkąd w zeszłym roku w grudniu zlikwidowano dopłaty do aut elektrycznych, zaczęła pogłębiać się swojego rodzaju recesja, bo zainwestowano grube setki milionów euro w tworzenie nowych technologii, gdzie te auta jeszcze nawet z zeszłego rocznika są w salonach dostępne i to nieraz z rabatami ponad 40%. Okazuje się, że problem jest jeszcze większy i będzie dotykał nie tylko grupy Volkswagena. Ford wyprowadza się z Polski, ale na szczęście tylko i wyłącznie dotyczy to produkcji baterii do samochodów elektrycznych, bo tak pod Wrocławiem w spółce Energy Solution LG były produkowane baterie do aut elektrycznych i w sumie to była największa fabryka baterii elektrycznych w Europie, bo tylko w tej fabryce produkowano 700 tysięcy baterii rocznie. No i teraz Ford oficjalnie poinformował, że przenosi swoją działalność do Michigan. Tam dokładnie zainwestuje 3 miliardy euro w tworzenie nowej hali, jak i nowej fabryki, gdzie będą te baterie elektryczne wykonywane, bo tam są bardziej przyjazne warunki gospodarcze. Kurczę, do niedawna to mi zawsze wychodziło jedno, że Polska jest bardzo przyjaznym krajem gospodarczo, bo jest dosyć tania siła robocza, ale widać, że te czasy już dawno minęły. Na szczęście podwrocławska spółka LG będzie miała jeszcze możliwość produkowania baterii do aut większych grupy Forda. Nie zmienia to faktu, że pokazuje to pewien trend. Nie do końca, mam nadzieję, dobry w naszym mniemaniu. Oddajcie nam pana Jarosława Juszkiewicza. No w ostatnich dniach można powiedzieć, że mamy swojego rodzaju dramę internetową powiązaną z mapami Google, bo sztuczna inteligencja po wielu, wielu latach zastąpiła głos pana Jarosława Juszkiewicza. Swoją drogą naprawdę przyzwyczaiłem się do tego głosu. W sumie to nie pierwsza próba już jakby zepchnięcia żywej osoby w postaci pana Jarosława na rzecz sztucznej inteligencji, bo podobne działania miały mieć już miejsce w 2020 roku, ale wtedy poprzez różnego rodzaju apele Google powiedział: dobra, okej, zostawimy wam ten głos. Tak teraz pozostali nieugięci. No i okazało się, że głos pana Jarosława został zastąpiony sztuczną inteligencją. I wiecie co? Wróciłem właśnie ostatnio z wakacji, miałem okazję przetestować sobie te odświeżone mapy Google z tym nowym głosem. Kurczę, ja jestem dosyć wyrozumiały, ale powiem wam jedno, ten sztuczny głos jest bardzo irytujący. No i właśnie, ludzie zaczęli od czego? No od tego, żeby minusować aplikację Google chociażby na sklepie Playa. Ale co ciekawe, dla pana Jarosława był to chyba dobry ruch, bo oczywiście przypominam, że w konkurencyjnej aplikacji Janosikowej jest dalej dostępny. Teraz jeden z koncernów paliwowych powiedział, że chętnie wezmą go też jako lektora, więc pewnie tutaj zyska bardzo dużo. A ja, panie Jarosławie, apeluję do pana o jedno. Nawet jeżeli by te mapy zmiękły, jeszcze raz powiedziały, dobra, panie Jarosławie, niech pan do nas przyjdzie, niech pan w żadnym wypadku tego nie robi. Niech pan im po prostu pstryczka w nos sprzeda, żeby się teraz martwili, co w tym momencie można <laughs> zrobić. Jak widać, pewnie mała drama, która gdzieś tam się rozpłynie po kościach, co nie zmienia faktu, że ostatnio używając map Google, używałem ich po prostu wyciszonych. Jej, ale ten czas leci. Niedługo to już minie rok, jak wprowadzono w Polsce paliwo z 10% domieszką biokomponentów.
I najczęściej było to paliwo 95-oktanowe z oznaczeniem E10, żeby to było wyraźnie zaznaczone. No i ministerstwo w zeszłym roku właśnie już mniej więcej na tym etapie, jak dzisiaj jesteśmy w listopadzie, zaczęło nas o tym informować. W międzyczasie powstała lista ministerialna, gdzie mieliśmy indeksy samochodów, które nie powinny mieć tankowanego tego paliwa, ze względu na to, że w starszych autach może być to problematyczne, szczególnie w samochodach z bezpośrednim wtryskiem paliwa tej pierwszej generacji, no to już absolutnie, bo okazuje się, że w starszych autach elementy aluminiowe mogą tutaj w pewien sposób się upłynniać, czy chociażby mogą korodować elementy układu paliwowego. Jak to wygląda z perspektywy czasu? Bo ja sobie tankując auto od czasu do czasu zapytam kasjera, jak to u nich wygląda i najczęściej odpowiedź jest jedna: panie Waldku, gdzie tam? Jeszcze w styczniu się ludzie tym interesowali, później to już lali, nikt na to nie zwracał uwagi. Ja mogę tylko do Was powiedzieć jedno, już bez względu czy tankujecie je, czy nie, czy jest do Waszego auta dostosowane, czy nie. Jeżeli macie takie auta, chociażby tak jak ta moja Corvetta, która tutaj stoi, 7.6 rocznik, nie zalewajcie tego paliwa tak, żeby zostawić je na przykład na sezon zimowy. Nie zalewajcie go też do kosiarek, zalejcie wtedy benzyny o wyższej liczbie oktanowej. Przy codziennej eksploatacji zapewne mogą się pojawiać problemy, ale to jest zapewne bardzo długi czas, kiedy cokolwiek będzie widocznego. Podzielcie się w komentarzach, jak to wygląda u Was. To jeszcze ostatni temat związany z oponami, ale bardzo proszę Was tutaj o ostrożność, żeby nie wtopić. No właśnie, zimy jeszcze na zewnątrz nie ma na moment nagrania tego materiału, chociaż temperatury potrafią w nocy spadać poniżej zera. I ja nie radzę czekać do ostatniej chwili z wymianą opon, jak spadnie śnieg, później będą długie kolejki wulkanizatorów i umówmy się szczerze, ceny będą szły też w górę. Raczej już chyba 15 czy 20 stopni na plusie nie będzie. Ale dobra, nie w tym rzecz dzisiaj. Bardzo często przy wymianie opon wulkanizatorzy nas pytają, już bez względu czy serwis niezależny, czy ASO, czy nie chce pan u nas zmagazynować swoich opon. Wiadomo, dla nich dodatkowa kasa, ale zanim podejmiecie jakąkolwiek decyzję, pierwsza kwestia, zapytajcie się, czy możecie zobaczyć ten magazyn, bo okaże się, że warunki są na tyle spartańskie, że u was jakbyście włożyli to do jakiegoś pomieszczenia na szczotki, to opony będą miały zdecydowanie lepiej. No właśnie, tutaj jeżeli ktokolwiek będzie decydował się na magazynowanie opon własnoręcznie, macie grafikę, jak należy magazynować koła, a jak należy magazynować opony. Zawsze co roku o tym wyraźnie przypominam, ale to też jest dobry czas, żeby obmyć swoje opony. Ta akurat jest nowa, ale przede wszystkim obmyć z tego brudu codziennego, ale przede wszystkim również obmyć z pyłu, z klocków hamulcowych, żeby ta chemia nie wdzierała się w te opony. Przy okazji można przejrzeć, czy opony są w należytej kondycji, bo bardzo często przy złym magazynowaniu, na przykład pozostawione gdzieś na słońcu przez okres letni, okazuje się, że te opony po 3 latach eksploatacji, mimo że mają jeszcze wysoką rzeźbę bieżnika, no nie nadają się do niczego, bo już na przykład są spękane, bo mieszanka gumowa tego nie znosiła. Najlepsze miejsce do magazynowania to takie, gdzie jest w miarę stała temperatura, jest taki optymalny poziom wilgotności, nie jest zbyt wilgotno i nie ma bardzo dużego nasłonecznienia. To taka mała przypominajka względem tego, co obecnie teraz się dzieje, by zwracać na to uwagę. A póki co żegnam się z Wami, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej!